Cześć wszystkim, z tej strony czupryN i zapraszam was na najnowszy filmik z serii ProTips. Tak więc dzisiaj chciałbym poruszyć ważną kwestię, czyli oddawanie broni koledze w sytuacji, kiedy jesteśmy mocno obici i nie mamy już wystarczająco dużo punktów zdrowia. Dlatego chciałbym się skupić na sytuacji, która miała miejsce jakiś czas temu podczas meczu Hellraisers kontra Fnatic w półfinale Dreamhacka we Francji. Gracze Hellraisers zagrali Forsa, czyli zakupili dwa kałasznikowy, jednego Galila, a Adren kupił swojemu koledze Scouta i został tylko stekiem. Dalej terroryści próbowali wyjąć pierwszego przeciwnika, jednak nie było to takie łatwe. Dosia na bananie został mocno obity i musiał się wycofać. Raz, aby nie stracić broni, a dwa, aby nie dać przewagi antyterrorystom. W takiej sytuacji gracze musieli między sobą się dogadać, że wymienią się brońmi. Dlatego Dosia potem jak podniósł bombę, pobiegł na drugi środek do Adrena, który miał tylko pistolet i wymienili się tak, aby zawodnik z pełnym życiem miał lepszą broń. Po chwili zaczęli próbować wchodzić na bombsite A. Zginęło dwóch terrorystów, lecz warto zauważyć, że pierwszego przeciwnika zabił właśnie Adren. Dzięki temu mieli już otwartą drogę do wejścia na bombsite, gdzie wspólnie zabili jeszcze jednego antyterrorystę i w końcu podłożyli bombę. Kucher zdobył łącznie cztery kile i tym samym wygrali ważną rundę. Jeżeli spodobał Ci się filmik i chcesz być na bieżąco z nowościami, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał, polajkuj profil na Facebooku i dołącz do grupy Steam. Do następnego razu. Cześć!